27 maja przy tężni w Knurowie było gwarno i wesoło, a wszystko za sprawą organizowanego przez powiat gliwicki i Knurów przeglądu orkiestr dętych powiatu gliwickiego. Było to pierwsze tego typu wydarzenie, choć i jak zapewniają organizatorzy, nie ostatnie. Podczas przeglądu mieszkańcy Knurowa, a także przybyli goście mieli okazję wysłuchać trzech orkiestr z powiatu gliwickiego. Orkiestra KWK Knurów z kapelmistrzem Mariuszem Kowalczykiem na czele, orkiestra dęta OSP w Przyszowicach, kapelmistrz Mirosław Hajduk oraz orkiestra parafialna w Wiśnicze, kapelmistrz Piotr Bajer. Ponadto powiat gliwicki odwiedzili znakomici goście znad morza, orkiestra dęta Ziemi Puckiej, a wraz z nią kapelmistrz Ryszard Bizewski, którzy najpierw dali koncert na dziedzińcu zespołu klasztorno-pałacowego w Płaniowicach, a później zagrali także w Knurowie. Cztery orkiestry zaprezentowały fantastyczne umiejętności, czym zdobyły serca publiczności. Mieliśmy szansę przenieść się w wspaniały świat wyjątkowej muzyki, która koi serca i porywa do zabawy.
Ogromnie cieszę się, że właśnie dzisiaj odbywa się powiatowy przegląd orkiestr dętych z udziałem czterech orkiestr, trzy z powiatu gliwickiego i jedna z zaprzyjaźnionego powiatu puckiego, naszego partnerskiego powiatu. No, świetna oferta artystyczna, mnóstwo mieszkańców, pogoda dopisuje, no cudowna zabawa. Ja myślę, że tutaj pomysł zorganizowania tego to efekt rozmowy starosty puckiego ze starostą gliwickim i oni wspólnie uznali, że Knurów jest tym pięknym miejscem właśnie wokół naszej tężni, bo my co sobotę tutaj nasze Centrum Kultury organizuje rozmaite występy. No, cieszymy się bardzo, witaliśmy serdecznie gości, wszystkich mieszkańców naszego miasta. To ważne wydarzenie i to jest taki piękny wstęp do Dni Knurowa, które nadchodzą 24-25 czerwiec. Świetna zabawa.
Łącznie z prezydentem miasta i starostą puckim wymyśliliśmy coś takiego, co ma nas zintegrować, pomóc się spotkać w dobrym, ciekawym miejscu. Plany są bardzo szerokie, myślimy o sierpniowych, wrześniowych, wspólnych wyjazdach, integracji pomiędzy powiatami. I też taka ciekawostka, jest to chyba pierwsze takie wspólne przedsięwzięcie Knurowa z powiatem gliwickim.
Od wielu lat trwa partnerstwo między powiatem gliwickim a powiatem puckim. Zresztą Ślązocy i Kaszubi rozumieją się w pół słowa i stąd to partnerstwo kwitnie, tak świetnie się rozwija. Dosłownie przed 2 tygodniami starosta Włodzimierz zadzwonił I złożył taką propozycję, mówię, słuchaj, jedziemy. W ciągu dosłownie 20 godzin znalazło się kilkunastu muzyków, którzy reprezentują dzisiaj Pucką Orkiestrę Dętą. Przyjechaliśmy, jesteśmy, zagrali koncert i bardzo się cieszę, że po raz kolejny mogę gościć w przepięknym Zielonym Śląsku. Chyba 17-18 lat gdzieś w tych okolicach trwa to partnerstwo. Zaczęło się w sposób bardzo charakterystyczny, bo związane to było z zawaleniem się hali w Katowicach i tam mieszkańcy powiatu puckiego i zginęli, i znaleźli się w szpitalach. I pierwszy starosta gliwicki zadzwonił do starosty puckiego z pomocą, z ofertą pomocy i właściwie z tego nieszczęśliwego wypadku narodziło się fantastyczne partnerstwo dwóch grup społecznych w Polsce. I to partnerstwo rozwija się na bardzo, bardzo wielu obszarach. Dzisiaj mówimy o takim obszarze kulturalno-rozrywkowym, ale także w zakresie edukacji, w zakresie wymiany doświadczeń samorządowych, w zakresie współpracy między służbami, na przykład bezpieczeństwa, policji, straży pożarnej. Jest mnóstwo obszarów, które chcemy rozwijać, kontynuować i tak jak powiedziałem, naprawdę rozumiemy się w pół słowa.
Na zaproszenie organizatorów przeglądu przybyła także delegacja partnerskiego powiatu puckiego ze starostą puckim Jarosławem Białkiem na czele. Goście z nadmorza zatrzymali się w położonym z dala od zgiełku blisko natury hotelu Sylwia w Sośnicowicach, gdzie podziwiali uroki powiatu gliwickiego. Tegoroczny Dzień Dziecka w powiecie był bardzo intensywny dla uczniów ponadpodstawowych szkół powiatowych, którzy rywalizowali w siódmym mitingu lekkoatletycznym imienia Emila Kiszki, który miał miejsce przy Zespole Szkół imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Knurowie. Rozpoczęcie uświetnił pokaz musztry paradnej zaprezentowany przez uczniów Zespołu Szkół Zawodowych nr 2 w Knurowie oraz taniec cheerleaderek z Paderka.
W dniu dzisiejszym jest, jak wszyscy wiemy, Dzień Dziecka. Nasza młodzież to jeszcze stara się być dziećmi.
Ale postanowiliśmy ten dzień spożytkować na wielką wartość, jaką jest sport. I mamy zawody, siódmy już miting lekkoatletyczny imieniem Emila Kiszki, takiego sławnego knurowskiego sportowca, olimpijczyka z Helsinek z 1952 roku i wychowawcy przede wszystkim młodzieży. Zaprosiliśmy szkoły powiatowe, czyli Zespół Szkół imieniem Marii Konopnickiej z Pyskowic, Zespół Szkół Zawodowych nr 2 ze Szpitalnej 29, czyli naszych sąsiadów i przyjaciół, oraz dwie szkoły Zespołu Szkół Paderewskiego w Knurowie w bratobójczej rywalizacji, czyli Liceum Ogólnokształcące i Technikum nr 1.
Uwaga, zawodnicy, którzy aktualnie nie startują,
Początek było tak, że najpierw rzeczywiście chodziło bardzo o sport, ale dla nas to się skończyło wielkim pożytkiem, ponieważ bardzo, że tak powiem, skutecznie pozyskaliśmy obiekty sportowe.
zapraszamy na bigosik, sala numer 8. Wszyscy, którzy
Nasz organ prowadzący, powiat gliwicki, postawił nam te obiekty, na których teraz występujemy dzisiaj.
są głodni, a nie startują już, zapraszamy sukcesywnie do sali numer.
Cztery drużyny po 30 reprezentantów.
Kierujemy się na prawo i zaraz na prawo.
Cztery drużyny po 30, czyli 120 uczniów bezpośrednio rywalizuje, plus obsługa, plus czy liderki, no i generalnie plus kibice.
Zresztą po zapachu.
Jest to takie święto, sportowe święto szkoły.
Organizacja jest bardzo dobra. Pani z WF-u dobrze to zorganizowała. W ogóle fajny dzień jest na to. No, dobrze to wszystko wygląda. I skok w dal, i pchnięcie kulą. Wszystkie te konkurencje.
Co roku jestem tutaj na pomocy, bo już jestem absolwentem i skończyłem tą szkołę i cieszę się, że mogę tu pomagać, bo zawsze to jest taka huczna impreza i przyjemnie się to ogląda.
Bardzo mocno dopingujemy i technikum, i liceum.
Tak, najlepsze szkoły i my liczymy, że wygrają wszystko.
Tak. Liczymy, że wygrają.
No, ale liceum bardziej.
Na pewno wygrają. Nie, technikum.
<laughs> No, liceum.
Dzień Dziecka odbył się również w jachtklubie Bosman w Płaniowicach. Ten wyjątkowy dzień był poświęcony dzieciom pracowników Starostwa Powiatowego w Gliwicach, który z inicjatywy zarządu powiatu gliwickiego został współorganizowany przez Jacht Klub Bosman oraz Koło Gospodyń Wiejskich, Gospodarzy i Młodzieży w Pilchowicach. Nie zabrakło atrakcyjnych konkursów i zabaw, a także rejsów jachtami po jeziorze.
Jako że jest to klub żeglarski, w związku z tym skupimy się na żeglarstwie. Mamy przygotowane jachty do pływania, małe i duże. Mamy przygotowane szkolenie związane przede wszystkim z węzłami dla dzieciaków. No i myślę, że wszyscy będą się dobrze bawili.
Zabawy, integracja dzieci, jakieś kolorowanki, upominki i wesołe niebo słoneczne, dobra zabawa.
No i o godzinie 15 będzie koncert szantowy.
I szanty jeszcze.
O.
Jest grill przygotowany dla dzieci, są animacje dla dzieci typu dmuchanie balonów, tatuaże brokatowe, malowanie twarzy, bańki mydlane z wypieków, które panie przygotowały razem z nami. Są ciasta domowej roboty, jest kołocz, są ciastka maślane, nasze debiut.
Potem dla dzieci jest przygotowana wata, popcorn, gofry, frytki z takich największych atrakcji.
Na zamku w Ogrodzieńcu odbyła się uroczystość rozstrzygnięcia konkursu Zielona Pracownia. Zespół Szkół Zawodowych nr 2 w Knurowie otrzymał dyplom potwierdzający przyznanie dofinansowania na remont pracowni. Szkolna ekopracownia będzie nazywała się Zielono Mi, a efekty pracy już w pierwszych tygodniach września.
Podstawowej z oddziałami przedszkolnymi w Soli i Czorze w gminie Rajcza.
Jak zawsze oczywiście zaczęło się od wspólnej idei, wspólnego pomysłu. To już drugi projekt Zielonej Pracowni dla naszych szkół.
Przedstawicieli tych pięciu szkół zapraszam na naszą estradę.
Tym razem szczęśliwie udało się zdobyć środki finansowe dla Zespołu Szkół Zawodowych nr 2 w Knurowie.
I tak, w Szkole Podstawowej nr 6 z oddziałami integracyjnymi w Pyskowicach będzie to pracownia z klimatem.
Stąd tutaj dzisiaj nasza obecność i uroczyste wręczenie promesy na budowę tej pracowni.
W Szkole Podstawowej nr 18 w Raciborzu będą to ekorycerze, obrońcy przyrody, a więc rycerzomirku, bój się bój.
Myślę, że sama idea, kreatywność należała do uczniów, należała do nauczycieli i ten pomysł tam się zrodził. My oczywiście tylko z poziomu naszego organu wysłaliśmy wniosek, no i kibicowaliśmy wspólnie, żeby ten pomysł się udał i udało się go zrealizować.
W zespole szkolno-przedszkolnym nr 2 w Raciborzu pracownia będzie nosić tytuł Badacze Przyrody na start. W zespole szkół ogólnokształcących nr 1 w Raciborzu będzie to Eko Jedynka, w Integracyjnej Szkole Podstimia Ogień i Woda.
I myślę, że już w okresie od 1 września uczniowie będą mogli zastać nową pracownię. My chcemy ten projekt zrealizować w okresie przerwy wakacyjnej i tutaj jakby z poziomu też naszego powiatu nadzorujemy i realizujemy ten projekt inwestycyjny.
Gratulujemy! Wielkie brawa! Sporo z Was słyszało o Juromanii, to słuchajcie, święto, które zwykle organizowane jest we wrześniu, święto Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej.
Pomysł to już się rodził wiele lat, w końcu miał już swoje, że tak powiem, swój finał. Tutaj pani nauczycielka biologii, pan wicedyrektor naszej szkoły, też biolog, postanowili podjąć ten trud stworzenia projektu.
Też Was bardzo gorąco zapraszamy zamek Ogrodzieniecki, jak co roku włącza się także wspólne świętowanie Juromanii.
No i oczywiście na początku wystartowaliśmy z pułapu szkolnego, a potem oczywiście powiat gliwicki dopełnił tego zadania i wystąpił w dalszym konkursie.
No a 1 września Juromania będzie także w Szkole Podstawowej nr 2 w Myszkowie. W Szkole Podstawowej nr 1 w Pawłowicach powstanie trasa pod tytułem
No i się udało.
Będzie to nowoczesna pracownia interaktywna.
W Szkole Podstawowej nr 1 w Pilicy powstanie Jurajska Ekopracownia.
Zmieniamy całe wyposażenie. Będzie zielona ścianka taka główna w motywie dżungli.
Gratulujemy i zapraszam tutaj bliżej, na drugi koniec naszej estrady, co by kadry naszych, obiektywy naszych aparatów fotograficznych wszystko ujęło, by te kadry były idealne.
Poza tym będzie całe wyposażenie, białe ławeczki, stanowiska do mikroskopowania, tablica multimedialna, wszystkie pomoce naukowe, z których uczniowie będą mogli korzystać na każdej lekcji biologii. Oprócz tego planujemy założyć hodowlę zwierząt, głównie bezkręgowych.
Kolejne dyplomy odbiera Szkoła Podstawowa nr 2 w Myszkowie, Szkoła Podstawowa nr 1 Kawa.
Przygotowania trwały kilka miesięcy tak naprawdę. Pomysł się urodził już, tak jak pani dyrektor powiedziała, już 2 lata temu tak naprawdę.
I już za kilka chwil poznamy kolejnych zwycięzców.
I w tym roku żeśmy postanowili już dopiąć wszystkie nasze pomysły na ostatni guzik i żeśmy złożyli właśnie wniosek jeszcze w lutym.
Zielona pracownia powstanie.
No i okazało się, że ten pierwszy etap żeśmy wygrali, więc poszliśmy za ciosem.
Jeszcze kilka chwil, rozumiem, dla fotoreporterów.